Witam Cię w poradniku do Europy Universalis pięć, który pozwoli Ci wejść na drogę uczynienia Twojego kraju znacznie bogatszym, jak i potężniejszym, dzięki dogłębnemu poznaniu trzech kluczowych mechanik: odległości od stolicy, kontroli oraz dostępności do rynku. O podstawowych rzeczach dotyczących tych zagadnień powiedziałem w tym poradniku, link umieściłem w opisie, a w obecnym filmie dostaniesz znacznie rozbudowaną wiedzę, a podstawy będą tylko pokrótce przypominane. Witam Cię, Imperialisto, tutaj Lookas, który przychodzi do Ciebie z informacją, że właśnie trwa wielka wyprzedaż u partnera tego kanału w związku z Czarnym Piątkiem. Aby skorzystać z oferty, musisz wejść przez link, który jest w opisie. Jak widzisz, jest tu wiele świetnych promocji dostępnych w wielu walutach. Polecam Lookas, sam tu często kupuję. A jeżeli chciałbyś kupić E U pięć i przy okazji wesprzeć mój kanał, to w opisie masz mój link afilacyjny. Z góry dziękuję. Zacznę od wyjaśnienia, jak jest skonstruowany Twój kraj. Najmniejszą jednostką administracyjną jest lokacja. Tu się ona znajduje, a tu jest jej panel informacyjny. Lokacje zbierają się w prowincje, czyli trochę większe obszary. Oczywiście każdy kraj składa się z wielu takich lokacji, chociażby Kastylia. Istnieją też lokacje nieprzypisane do żadnego kraju, ale z biegiem czasu ktoś może je zdobyć. I ostatecznie wszystkie lokacje należą do jakiegoś rynku. Moja przykładowa lokacja należy do rynku w Sewilli. I oczywiście w lokacjach dzieje się cała magia tej rozgrywki, to tu będziesz stawiał budynki, co zwiększy twoje zarobki, dbał o wzrost ludności, czy miał możliwość rekrutowania armii Levies, jak i tej regularnej. I w zasadzie na efektywność wszystkich twoich lokacji, w większym lub mniejszym stopniu, bezpośrednio lub pośrednio, wpływają te statystyki. A jak i w jakim stopniu, to zaraz się przekonasz. Przejdźmy teraz do Kordoby, bo wiem, jak wymówić nazwę tej lokacji. A ja Ci pokażę, gdzie na tym panelu znaleźć reprezentację tych mechanik, o których mówię. Odległość od stolicy znajduje się tutaj, kontrola jest w dwóch miejscach, zaraz obok oraz tutaj, a dostępność do rynku jest trochę na uboczu i znajduje się tutaj. Istnieje też graficzne przedstawienie tych wszystkich informacji w formie mapek. Odległość od stolicy, mapa kontroli, a o dostępie do rynku informuje nas po prostu mapa rynku. Bez wątpienia najważniejszą lokacją dla każdego kraju jest jego stolica. Na tym przykładowym sejwie dla mojej Kastylii jest to Cordoba. Chociażby dlatego, że stolica jest źródłem, które generuje sto punktów proximity. Jednocześnie stolica nie musi być twoją stolicą handlową, co możesz rozpoznać po tym, że dostępność do rynku Cordoby wynosi tylko osiemdziesiąt siedem procent. Jak przejdziesz do zakładki rynków w ekonomii, to zobaczysz, że dla tego obszaru stolicą handlową jest Sewilla i to tutaj dostępność do rynku wynosi sto procent. Warto jest rozróżniać po prostu stolicę, jak i stolicę handlową. Z tych trzech wymienionych statystyk najważniejszą jest kontrola. Niska kontrola powoduje, że dana lokacja staje się dla Ciebie praktycznie bezużyteczna. Dużo więcej o kontroli jednak powiem za chwilę, bo jednak początkowo to proximity jest najważniejszą statystyką, bo bez niej nie będziesz miał wysokiej kontroli. Dlatego omawianie mechanik zaczynam właśnie od proximity.
Proximity jest to statystyka, która informuje Cię o tym, jak łatwo jest Twojej stolicy kontrolować okoliczne lokacje. No lub z innych źródeł proximity, ale więcej o tym później. Bo i tak przez całą Twoją rozgrywkę stolica zostaje głównym i największym źródłem. Lokacje, które mają wysokie proximity, mają zazwyczaj też wysoką kontrolę. Bo z modyfikatorów to właśnie proximity często jest tą największą wartością. A tam, gdzie Twoje proximity już nie sięga, ta kontrola bywa znacznie niższa. Sama kontrola wpływa na bardzo wiele statystyk, o tym więcej później. Mając włączoną mapkę odległości od stolicy, zobacz, że kliknąłem na prowincję Merida i utworzył się tutaj taki szlak. Ta droga informuje Cię, jak właśnie proximity przechodzi z lokacji do lokacji aż do tej docelowej. I działa to w bardzo prosty sposób. W Kordobie mam sto punktów proximity, jednak przechodząc z Kordoby do Palmy, zużywane jest sześć kropka osiemdziesiąt cztery punkta proximity. Dlatego proximity w Palmie wynosi już dziewięćdziesiąt trzy kropka piętnaście. Ta jedna setna różnicy to po prostu zwyczajna matma paradoksu. No i potem podróżuje proximity dalej z Palmy do Azugi, ale tutaj koszt podróży jest już wyższy i wynosi dwadzieścia osiem kropka czterdzieści cztery plus sześć osiemdziesiąt cztery, co skutkuje tym, że kontrola ostatecznie wynosi sześćdziesiąt cztery kropka siedemdziesiąt, bo sto punktów proximity zostało pomniejszone o te dwie wartości. I tak koszty przechodzenia proximity będą odejmowane cały czas od stu, przechodząc z lokacji do lokacji, aż do Meridy. I tak, masz rację, gra automatycznie wybiera po prostu najefektywniejszą drogę, tak żeby koszt był zawsze jak najniższy. A teraz kiedy spojrzysz na Cáceres, to zobacz, że tutaj proximity już nie jest rozprzestrzeniane z tego powodu, że wchodzimy w ujemne wartości, a proximity nie może negatywnie wpływać na kontrolę. Jest to czysto pozytywny modyfikator. Wróćmy teraz do lokacji o nazwie Merida i przyjrzyj się temu tooltipowi. Widać tutaj jasno, że koszty przechodzenia pomiędzy różnymi lokacjami nie są takie same. I nawet sam widok mapki widać wyraźnie, że masz na lewo więcej prowincji zielonych, czyli z wysokim proximity, niż w prawo, gdzie masz więcej czerwonych, czyli z niskim proximity. Po prostu na to wpływa bardzo wiele modyfikatorów, ale pokrótce opowiem Ci, jak to jest zliczone, byś był szczęśliwszym człowiekiem. Z podziałem na odległość lądową oraz odległość morską, bo taka też jest. Bazowy koszt poruszania się pomiędzy lokacjami lądowymi to czterdzieści punktów. Czyli gdyby tych pozostałych statystyk nie było, to koszt podróży z Kordoby do Palmy wynosiłby czterdzieści, a proximity w Palmie nie wynosiłoby dziewięćdziesiąt trzy procent, a sześćdziesiąt procent. No ale na szczęście możemy wpływać na ten podstawowy koszt. Najpierw przez modyfikatory kwotowe i to jest bardzo proste, bo są tylko dwa źródła takiego modyfikatoru. A pierwszy z nim są rzeki, tak jak widzisz w tym tooltipie. Rzeka w dół strumienia daje minus trzydzieści, W górę strumienia rzeki natomiast minus dziesięć. Nie wiem czemu, ale w mapach nie ma dostępnego podglądu rzek, ale za to w opcjach można sobie zbindować klawisze, które będą ten podgląd uruchamiały. Dzięki temu można sobie łatwo podejrzeć, gdzie są rzeki, ale niestety nie da się podejrzeć, w którym kierunku płyną. Potem są drogi, gdzie podstawowa wersja dostępna od początku rozgrywki daje minus dwadzieścia, rzekom dorównuje dopiero współczesna droga, a przebija je kolej, czyli dwie endgame'owe rzeczy. Przy drogach warto jest też zwrócić uwagę, czy z waszej stolicy wychodzi droga w każdą jedną stronę. I tak samo czasem przy lokacjach warto jest to też sprawdzić, bo zauważcie, że tutaj mapka informuje, że droga jest, ale dodatkowo nie wychodzi ona w każdą możliwą lokację, przez co proximity może czasem być liczone naokoło. I to wszystko. Nie ma żadnego więcej modyfikatora kwotowego, który by zmniejszał koszty poruszania się po lądzie. A jeżeli jest, to będzie to dla mnie niespodzianka. Potem mamy całą masę modyfikatorów procentowych. Ich jest bardzo dużo. Są najróżniejsze i można je znaleźć praktycznie wszędzie. A liczone są od kwoty, która pozostanie, kiedy od kosztów odejmiemy bonusy kwotowe. W tym wypadku koszt bazowy spadnie do dziesięciu punktów. Suma procentów wynosi tyle, potem wykonujemy to proste działanie, co przekłada się na tą kwotę. Co daje kwotę, którą możecie teraz widzieć w tym tooltipie. Jak widzicie, jest to bardzo proste. A teraz powiem coś więcej na temat modyfikatorów procentowych, skąd je brać i gdzie występują. Do dwóch najważniejszych i przeważnie negatywnych modyfikatorów należą topografia i dla przykładu przez góry koszt proximity jest zwiększony o pięćdziesiąt procent, ale na równinach tego kosztu już nie ma. Potem mamy roślinność, gdzie w lasach koszt jest zwiększony o dwadzieścia pięć procent, a gdy mamy rzadką roślinność, no to tej kary już nie ma. No i niestety na żadną z tych dwóch rzeczy nie możemy poradzić w żaden sposób, nie możemy usunąć gór, nie możemy wyciąć lasów. Dlatego właściwa lokalizacja stolicy, patrząc na topografię, rzeki, jak i wegetację, jest bardzo ważna. Potem mamy taką statystykę, którą możecie znaleźć w tym miejscu i jest to po prostu rozwój prowincji. Na rozwój wpływamy głównie prosperity, ale też i budową dróg. Informację o prosperity możesz znaleźć tuż obok. Tutaj bardzo ważne jest zadowolenie średniej populacji. Potem mamy bonusy od budynków. Mosty zmniejszają koszty proximity o pięć procent i można je stawiać tylko w lokacjach, gdzie masz zarówno rzekę, jak i drogę. Dlatego w którymś momencie opłaca się budować drogi wzdłuż rzek. Wraz z postępem technologii odblokujesz kolejnego typu budynki, na przykład kanały. Te można budować tylko w dużych miastach, które jeszcze spełniają te dodatkowe warunki. Oczywiście tego typu budynków jest dużo więcej i niektóre nacje mają swoje unikalne budynki. Niektóre wartości krajowe, dla przykładu centralizacja oraz nastawienie lądowe. Kolejne redukcje kosztów proximity znajdziesz w prawach, przykładowo ruchomy dwór. Kraje mogą też mieć swoje unikalne prawa, tutaj przykład dla Kastylii. W przywilejach jeszcze nie napotkałem takiego, który by wpływał w pozytywny sposób na proximity, ale może gdzieś taki występuje. W formie waszego rządu również może występować coś, co zmniejsza proximity. Tutaj przykład akurat przez porty, o czym będę mówił za chwilę. W ramach technologii możecie mieć unikalną technologię zmniejszającą proximity, jak i wraz z kolejnymi erami też takie technologie się pojawią. Oraz umiejętności administracyjne władców. Dlatego uważam, że administracyjna statystyka jest najważniejsza dla każdego władcy. Z czasem postaram się dodać wszelkie źródła proximity do opisu tego filmu, ewentualnie jeżeli powstanie taki dział na E U pięć Wiki, to go dodam, byś miał pełną listę tego typu modyfikatorów. To wszystko jeżeli idzie o koszt odległości przez ląd, to teraz przejdźmy do tych kosztów odległości przez morza. Gdzie jeżeli przyjrzysz się tej mapce, to to proximity czasem jest naprawdę bardzo dziwnie liczone. Najlepiej będzie to pokazywała podróż do Gibraltaru, gdzie do tego momentu mamy część lądową podróży i poniżej część morską. I kiedy podróżujemy przez ląd, mamy dokładnie za każdym razem koszt podróży przez ląd. A kiedy właśnie dochodzi do zmiany i podróż lądem zamienia się na podróż wodą, pojawia się na wyjściu koszt portu. Potem, póki podróżujemy przez morza, w zależności od tego typu, jaki to jest rodzaj wód, te koszty są inne, ale potem, kiedy przybywamy do lokacji docelowej, znowu mamy koszt portu już na wejściu. Oczywiście koszt portu jest zmniejszany przez wszystkie modyfikatory ogólne do proximity, ale najważniejszą jest nowa, która doszła i nazywa się to przepustowość portu. Przepustowość danej lokacji znajdujesz w tym miejscu lub za pomocą tej mapki przepustowość portu. Przy czym warto jest też wspomnieć o mapce naturalnych miejsc na port. Są to lokacje nadmorskie, które mają naturalne predyspozycje do bycia portem. I na początkowym etapie gry te dwie mapy są takie same. I kiedy spojrzysz na tooltipa w Sewilli, zobacz, że jest tutaj naturalny port, który zwiększa naturalną przepustowość o zero przecinek pięćdziesiąt pięć punkta. Widać też, że tą przepustowość zwiększają budynki, tutaj dla przykładu doki. Wraz z postępem technologicznym będziesz miał coraz skuteczniejsze doki, ale też dojdzie ci kilka budynków handlowych, które też to poprawiają. Jednak na początku gry to właśnie naturalne porty są najważniejsze i warto na nie też zwracać uwagę, bo zmniejszają mocno koszty podróży przez wodę na wejściu i na wyjściu. Dlatego moja podróż z Sewilli do Marbelli odbywa się przez port w Gibraltarze, bo stąd już pójdzie dalej drogą i będzie taniej, ponieważ Marbella nie posiada żadnych bonusów do portu. Ale za to istnieje droga pomiędzy Marbellą i Gibraltarem. Więc wejście i wyjście mamy omówione, teraz zajmijmy się lokacjami morskimi. Gdzie tutaj Paradox trochę to skomplikował, ponieważ są dwie wartości liczbowe, które na to wpływają. Koszt podróży morskiej oraz koszt podróży przez otwarte morza. O łącznej podstawie trzydzieści pięć punktów, czyli niewiele lepiej niż podróż lądowa. Koszt podróży morskiej jest zmniejszany poprzez wartość narodową o nazwie marynarka. Jest to przeciwieństwo nastawienia lądowego, no i oczywiście te wartości się wzajemnie wykluczają. Oraz prezencję morską naszej floty. Co to jest, powiem za chwilę.
I ponownie, kiedy te wartości kwotowe zostaną policzone, dopiero potem na to działają wszystkie wartości procentowe. Z czasem jednak podróż poprzez wodę będzie coraz bardziej efektywna, w zasadzie do momentu wynalezienia kolei. Jedną z przyczyn będą wszelkie bonusy, które dostaniecie wraz z postępem technologicznym, specyficzne dla podróży morskich. Ale głównie będzie to mechanika obecności floty. Żeby ją podejrzeć, jak ona się prezentuje, tak, zgadłeś, masz od tego mapkę. I tak to mniej więcej wygląda. W danej lokacji Maritime Presence może mieć wiele krajów jednocześnie, przy czym ta wartość jest od zera do stu i to jest wartość maksymalna. Im wyższa jest ta wartość, tym wolniej ona rośnie, bo zwiększa się decay. Za to na plus obecności floty będzie działała wasza flota oraz konkretne lokacje dzięki bonusom, które mają. Lokacje czerpią ten bonus z dwóch rzeczy. Pierwszy to jest przepustowość portu, a drugim są specjalne budynki, które możecie w nich zbudować, na przykład bateria dział portowych. Jeżeli idzie o flotę, to to jest bardzo prosta rzecz. Im więcej okrętów, które mają tutaj jak największą statystykę przy tej kotwicy, i tak, ta statystyka jest różna dla różnego typu okrętów, tym szybciej Maritime Presence będzie wam rosło. Flota musi przebywać na otwartym morzu, nie może być w porcie. Możecie ją wysłać ręcznie do każdej z tych lokacji. Chociaż ja osobiście używam opcji rozkazów, czyli wyznaczania celów i wysyłam na morski patrol. Z tej listy zaznaczacie obszary, które was interesują, no i potem wydajecie rozkaz flocie do działania. Flota działa nie na lokację, ale na grupę lokacji, co niestety wyraźnie widać tylko i wyłącznie na tej liście. I kiedy zaznaczycie flocie, żeby działała w kilku obszarach, to będzie działała w następujący sposób. Zazwyczaj flota zaczyna działania tam, gdzie już ma największą wartość Maritime Presence i będzie przebywała na obszarze tych lokacji do momentu, kiedy zajdzie jedna z dwóch rzeczy. Kiedy Maritime Presence osiągnie sto punktów, wtedy flota przepłynie na kolejny obszar, albo kiedy Decay i Maritime Presence, który tutaj postępuje, się wyrówna i będzie wynosiła ta wartość zero. Wtedy flota też przepłynie do kolejnej lokacji. Niestety ten sposób działania może powodować, że będzie wam się wydawało, że flota nic realnie nie robi, ale to nie jest prawda. Teraz zajmijmy się dodatkowymi źródłami proximity poza twoją stolicą. W zasadzie sprawa jest prosta. Na początku gry istnieje tylko jedno takie źródło, zwane Bailiff, i jest to budynek z grupy militarnej, który możesz postawić. Ale co ważne, te dwadzieścia punktów proximity nie stakuje się oraz co gorsze, zwiększa siłę szlachty. Tych budynków się nie spami, je się stawia w strategicznych lokacjach. Jak się przyjrzysz, tutaj mam postawiony ten budynek i on też rozszerza swoje proximity na lokacje dookoła, o ile pozwalają na to koszty. Medina znajduje się pomiędzy dwoma lokacjami, które zawierają bailiff, ale tylko jeden z nich do niej pracuje. Gra po prostu uznaje, że to jest najlepsze źródło, najbardziej efektywne. Nie stakuje się to. Wraz z postępem technologii pojawią się kolejne tego typu źródła. Tutaj są Viceroyalty, które można budować w koloniach zamorskich, dostępne tylko dla grupy iberyjskiej. Ale widzę, że jego wcześniejszy odpowiednik jest dostępny już od początku gry. I właśnie dzięki tego typu budynkom będziesz zwiększał lokalne źródła proximity poza stolicą.
Cały temat odległości od stolicy został omówiony, teraz przejdźmy do kontroli, która zdecydowanie jest najważniejszą statystyką w tej grze, ponieważ odzwierciedla Twoją władzę nad każdą jedną lokacją w Twoim kraju. Jej maksymalna wartość wynosi sto, oznacza to, że masz pełnię władzy nad daną lokacją i nie ponosisz żadnych kar. No dobra, ponosisz jedną karę, bo do najemników. Minimalna wartość to zero. I taka prowincja dla Ciebie jest dosłownie bezwartościowa, bo praktycznie pod każdym kątem ta lokacja dostaje sto procent kary do wszystkiego. To od kontroli zależy, ile będziesz zarabiać z danej lokacji, co dokładnie widać w tooltipie, kiedy najedziesz na informację o podstawie opodatkowania. Dla tej lokacji wynosi on zero, bo została zmniejszona o sto procent. Ile dostaniesz manpowera czy też marynarze z budynków, które kiedyś tutaj postawisz? Jak szybko dana społeczność będzie przechodziła na wyższe poziomy i wtedy znajdowała zatrudnienie. Czyli w skrócie będzie przechodziła z chłopa do wyższych stanów społecznych jak pracownik, duchowny czy szlachcic. Wielkość pospolitego ruszenia z danej lokacji też zależy od kontroli. I jedyny pozytywny aspekt, będziesz mógł wynająć więcej najemników. Więc tak, niska kontrola jest bardzo zła. Ale pamiętasz, jak ci powiedziałem przed chwilą, że powoduje ona, że ta prowincja jest bezwartościowa? No szczerze mówiąc, okłamałem cię, bo kontrola nie ma realnego wpływu na wydobywane surowce z R G O sów. Co prawda nie zarobisz na tym podatkowo, ale wciąż wyprodukujesz surowiec, który trafi na rynek, potem możesz go sprzedać poprzez handel. I tak samo nie ma wpływu na produkcję w budynkach. Po prostu nie zarobisz na tym podatkowo, ale zarobisz handlowo. Najlepiej to pokazuje moja produkcja i sprzedaż bursztynów. Mimo niskiej kontroli i zarabiania prawie niczego z podatków, wciąż zarabiam bardzo dużo na sprzedaży bursztynu do Wenecji i innych krajów. Oznacza to, że kontrola jest super ważna w tych lokacjach, gdzie chcesz dużo zarabiać z podatków. Czym najczęściej są miasta i duże miasta wokół twojej stolicy, gdzie masz bardzo dużo warsztatów i innych zakładów przetwórczych, bo tutaj możesz ściągnąć wtedy bardzo duże podatki. Albo masz bardzo dużo populacji, co pozwala ci mieć sporą liczbę lewis, jak i potem armii regularnej. A jest znacznie mniej wartościowa tam, gdzie chcesz tylko pozyskiwać jakiś surowiec, który potem przetworzysz w wyżej wymienionych lokacjach. Więc skoro rozumiesz, jakie powinieneś mieć podejście do kontroli, gdzie jest ważna, a gdzie nie, no to możemy przejść do etapu, jak ją zwiększać. I na szczęście ta mechanika pod tym kątem jest o wiele łatwiejsza niż ta, którą omawiałem wcześniej, czyli odległość od stolicy, bo mamy do czynienia tylko i wyłącznie z modyfikatorami procentowymi, gdzie odległość od stolicy jest po prostu najważniejszym z tych modyfikatorów. Dalej w kolejności najważniejszy jest rodzaj kora, który posiada dana lokacja. Tą informację widzisz tutaj, ewentualnie w zakładce militarnej. Istnieje też również mapka od tego, bo jak żeby inaczej, która informuje Cię o statusie korów w danych lokacjach. Kolor czerwony oznacza, że jest to niedawno podbita przez Ciebie lokacja i w teorii nie masz tam żadnej władzy administracyjnej, co daje kilka negatywnych efektów, w tym zmniejsza kontrolę o dziesięć procent. Taką lokację możesz zamienić w lokację zintegrowaną.
Ta już dostaje bonus do kontroli pięć procent. Lokacje możesz integrować po pierwsze używając swojego doradcy i jego akcji w gabinecie o nazwie integrowanie prowincji. Kolejny sposób to wypuszczenie nowego wasala w tych lokacjach, przy czym jeżeli nie będzie to wasal historyczny, który ma kory na tych terytoriach, on też będzie musiał je integrować, zanim po dziesięciu latach będziecie mogli rozpocząć jego anektowanie. Lokacje, które dostajecie po anektowaniu wasala, mają już zazwyczaj status zintegrowanych. Zintegrowaną lokację możesz zamienić jeszcze w lokację rdzenną. Jest to trzeci najwyższy poziom, który zwiększa maksymalną kontrolę o dwadzieścia procent. Jak i sam w sobie, bez niczyjej pomocy, generuje przyrost kontroli. I teraz, żeby lokacja zmieniła kolor z żółtego na zielony, musi zajść jedna rzecz. Przejść do zakładki demografii i tutaj przynajmniej pięćdziesiąt procent populacji zamieszkujących daną lokację musi być akceptowalnej kultury, czyli takiej ze srebrnym znacznikiem. Dokonać tego możecie zmieniając status danej kultury najpierw na tolerowaną i potem na akceptowaną. Innym sposobem jest użycie akcji doradcy, żeby asymilować daną kulturę na którąś z akceptowanych. I tutaj chcę jeszcze jedną rzecz zaznaczyć. Ten wymóg akceptowanej populacji praktycznie zmienia się co patch. W wersji jeden zero było to trzydzieści procent, obecnie jest to pięćdziesiąt procent, jak mówiłem, więc widać, że Paradox mocno to balansuje i warto jest sprawdzać na E U pięć Wiki, jaka jest obecnie wymagana wartość. Każda lokacja ma też swoją rangę, przy czym najniższą jest ranga wioski. Wioski nie mają żadnego bonusu ani minusu do kontroli i następnie takie wioski, jeżeli spełniane są wymagania, czyli pięć tysięcy populacji, można je rozbudować w miasto. Miasta już dają pięć procent zwiększonej kontroli. Następnie, gdy macie przynajmniej trzydzieści tysięcy populacji, miasto możecie rozbudować w duże miasto i jest to trzecia najwyższa forma lokacji, gdzie kontrola jest zwiększona o dziesięć procent. Poza tym zarówno w miastach, jak i dużych miastach możesz stawiać budynki, które z czasem zwiększają kontrolę. Przykładowo świątynie, dodatkowe pięć procent. I tak wraz z postępem technologii pojawią się kolejne tego typu budynki. Teraz przechodzimy do zadowolenia populacji, która jest tylko i wyłącznie negatywnym czynnikiem wpływającym na kontrolę. W skrócie, im bardziej zadowolona populacja, tym mniejszą karę daje do kontroli. Tak, też uważam, że ludzie to tylko problemy. Maksymalna kara do kontroli wynosi chyba dziesięć procent. Aby sprawdzić, dlaczego dana populacja jest niezadowolona, wystarczy, że klikniecie właśnie na tą ikonę, najedziecie następnie na te procenty tutaj i macie wylistowane wszystko to, na co narzekają. Najczęściej jest to brak akceptowalności kulturowej, różnice religijne, ale też zapotrzebowanie na pewne surowce. I akurat to ostatnie bardzo łatwo jest naprawić, importując dane towary na rynek, do którego przynależy lokacja. Populacja z zadowoleniem poniżej dwudziestu siedmiu procent ma większe skłonności dołączania do rebeliantów. W teorii bunty powinny wybuchać szybciej, a znowu powyżej tego procenta staje się lojalna, mniej populacji będzie dołączać do rebeliantów i dzięki temu będzie mniej buntów. Bardzo ciekawym czynnikiem wpływającym na waszą kontrolę w lokacji jest armia. Zarówno zawodowa, jak i Lewis zwiększa kontrolę w lokacji, gdzie przebywa, ale też w prowincji, do której należy lokacja, gdzie stacjonuje wojsko. Docelowo wychodzi to zawsze jednak drożej niż bonus, który dostajemy dzięki tym dodatkowym procentom kontroli, bo wojsko z czasem jest coraz droższe w utrzymaniu. Więc traktowałbym to jako bonus, który dostaję, bo gdzieś musi moje wojsko stacjonować w okresie pokoju, a nie strategię, że w każdej lokacji muszę mieć kilka tysięcy wojsk. Kolejnym sposobem zwiększenia kontroli, dość skutecznym, jest użycie akcji gabinetu, gdzie ta akcja jest tym lepsza, im lepsze są zdolności administracyjne doradcy. Osobiście jednak bardzo rzadko używam tej opcji, ewentualnie w bardzo cennych lokacjach, na przykład srebro, złoto. Po prostu doradcy w gabinecie zazwyczaj mają lepsze rzeczy do roboty. I poza tym ta kontrola zaczyna spadać, kiedy akcja przemija. Oczywiście jest też mnóstwo wydarzeń losowych, które będą zwiększały, zmniejszały kontrolę. Z rzeczy negatywnych zdarzają się czasem przywileje, które ją zmniejszają. Nie widziałem jeszcze ani jednego przywileju, który by ją zwiększał, chyba że taki występuje, ale to znaczy, że go przegapiłem. Formy rządów wpływają zazwyczaj pośrednio na kontrolę, najczęściej poprzez modyfikatory do proximity, jak pokazywałem wcześniej. Dobrą strategią do zwiększania kontroli na obszarach, które są daleko od twojej stolicy, jest wypuszczanie wasala. Każdy wasal ma swoją stolicę, więc tutaj proximity będzie liczone od niej do tych wszystkich okolicznych lokacji. Wasal też będzie miał najczęściej główną kulturę, która występuje na tych lokacjach, jak i religię, więc ludność będzie trochę szczęśliwsza. I dzięki temu potrafią dawać naprawdę sporo pieniędzy. A jednocześnie towary z tych lokacji trafiają na rynek, który i tak przeważnie ty kontrolujesz i dominujesz. I w zasadzie ta kwestia zamyka nam temat kontroli w kraju. Została ostatnia mechanika do wytłumaczenia – dostępność do rynku, która jest chyba najczęściej ignorowaną mechaniką we wszystkich poradnikach ekonomicznych, które oglądałem szykując ten materiał, a jednocześnie jej poznanie może spowodować, że do twojego budżetu wpadnie kilkadziesiąt golda więcej. Ta mechanika w sumie wpływa na dwie główne rzeczy. Po pierwsze decyduje, do którego z rynków należy każda z lokacji, co widać właśnie po najechaniu na ikonę dostępności dla rynku, która występuje dla każdej lokacji. Tutaj rozwija się lista, która jest atrakcyjnością rynków dla tej lokacji. I lokacja należy zawsze do pierwszego rynku z listy. Jest to wszystko przeliczane miesięcznie, więc tak, lokacje mogą zmieniać rynek, do którego należą. No ale jak się przyjrzeć liczbom, to dostęp do rynku nie odpowiada atrakcyjności rynku. A to dlatego, że dana lokacja jest też modyfikowana dodatkowo o atrakcyjność rynku, do którego należy w danym momencie. No a na atrakcyjność tego rynku wpływa kilka modyfikatorów, ale o tym więcej powiem w poradniku dotyczącym handlu. Potem kolejna statystyka to protekcja rynku, a ta jest tym wyższa, im masz wyższą kontrolę twojej lokacji. Na późniejszym etapie rozgrywki pojawi się też nowa wartość, markantylizm, i będzie ona też zwiększała protekcję rynku. No ale jak widać z tych trzech wartości to zdecydowanie Market Access jest najważniejszy. I w sumie tutaj na samym dole jest wprost napisane, jak tą dostępność do rynku zwiększać. I pokażę wam to też na przykładzie prowincji Chumpon, jak to wszystko jest liczone. Bo w zasadzie to działa prawie tak samo jak Proximity. Macie taki szlak, który prowadzi od lokacji do lokacji aż do centrum handlowego danego rynku. Tylko niestety brakuje takiego podsumowania na końcu tego wszystkiego. Trzeba sprawdzać każdą jedną lokację, co na co wpływa i zobaczcie, że transport morski jest dużo bardziej efektywniejszy niż na przykład transport pomiędzy lokacjami lądowymi. Tutaj znowu są bonusem drogi, transport rzeczny w górę strumienia, ale zobacz, jak bardzo efektywna jest droga w dół strumienia. Rzeki oczywiście. I mamy też mechanikę wyjścia z portu, jak i wejścia do portu. Dlatego czasem nic się nie poradzi i trzeba po prostu wejść w ustawienia albo mapkę rynkową i kliknąć opcję utworzenia rynku albo przeniesienia stolicy rynku. Biorąc pod uwagę w zasadzie te same parametry, które są przy Proximity. I tak, dobrą praktyką jest to, by twoja stolica była jednocześnie stolicą handlową, bo inaczej może spowodować to, co ja spowodowałem na swojej rozgrywce Khmerami i moja najbardziej dochodowa prowincja nie ma pełnego dostępu do rynku. Było takie przysłowie, że ucząc uczymy się najwięcej. I niestety to będzie wpływało właśnie na drugą najważniejszą rzecz, na, na którą ma wpływ dostęp do rynku, wydajność produkcyjną dóbr wyjściowych wszystkich budynków oraz twój zysk z R G O. I te dwie sprawy trzeba mocno rozróżnić. I jest to dobrze ujęte w tej części tego tooltipu. Jeżeli idzie o budynki produkcyjne, sprawa jest bardzo prosta, ponieważ wszystko jest bardzo dobrze opisane w tooltipie, kiedy najedziemy na dowolny budynek produkcyjny. Dostępność do rynku pojawia się w tym miejscu, a potem możesz jeszcze sprawdzić dokładną produkcję, najeżdżając na ikonę danego produktu. I jasno widać, że moja produkcja bazowa, czyli jeden na każdy poziom, została pomniejszona, w sumie to przemnożona przez zero przecinek siedemdziesiąt trzy, czyli zamiast produkować osiemnaście sztuk bimbru, produkuje ledwo trzynaście. Żałosne marnotrawstwo. I po prostu jest to bardzo nieefektywne. Trochę bardziej jest to skomplikowane, jeżeli przyjrzymy się tooltipowi w R G O S-ach. Tutaj kontrola nigdzie nie występuje. Ale przecież poprzedni tooltip mówił o zysku, więc najeżdżasz, sprawdzasz, czy to jest to prawda i nie ma ani słowa o Market Access w tym miejscu. Potem najeżdżasz na ikonkę, no i Market Access nie ma wpływu na nic. Więc jak sprawdzić, czy jest to prawda? Ta sama prowincja w momencie, kiedy mamy Market Access siedemdziesiąt trzy procent, a sto procent. Widać różnicę. Żeby to sprawdzić, po prostu przeniosłem centrum rynku, bo jest to akcja natychmiastowa. I dzięki temu masz dowód, że mówię prawdę. To, co mnie zdziwiło, to, że Market Access nie ma wpływu na to, ile surowca realnie pozyskujesz i potem trafia na rynek. Co jeszcze lepiej widać w miejscu, kiedy porównam rynek przed przeniesieniem i po przeniesieniu. Dokładnie tyle samo surowca trafia na rynek. I dlatego zmieniam moje zdanie na temat rynków. Nie warto jest mieć jednego hiperrynku albo bardzo dużego rynku, bo tak naprawdę zależy ci na dochodach, jakie odnosisz. I nieważne, czy to będzie dochód pomiędzy twoimi wewnętrznymi rynkami albo zewnętrznymi. Więc warto jest tworzyć nowe rynki, tylko trzeba to robić z głową. Po pierwsze uważam, że stolica rynku, jak i stolica kraju to powinna być dokładnie ta sama lokacja. Po drugie, minimalnym warunkiem powstania kolejnego rynku jest jego stworzenie w mieście, który ma maksymalny poziom marketplace'u. Następnie bym dostawił przynajmniej dwa miasteczka, a docelowo dwa miasta i tak samo na maksa rozbudował marketplace'y.
A to po to, żeby nowy rynek nie zadławił się i nie okazało się, że nagle nie macie żadnej przepustowości handlu. I przy zakładaniu nowych stolic przyszłych rynków kierowałbym się dokładnie tymi samymi kryteriami, jak robię przy przenoszeniu stolicy. Czyli górny bieg rzeki, siatka dróg dookoła, ale za to nie ma znaczenia topografia ani wegetacja. Nie widzę, by wpływały jakkolwiek na odległość od rynku. Niestety brak tutaj dokładnej informacji w tooltipie i w tooltipie lasu też nie widzę, żeby wpływał na dostępność do rynku. Więc pod tym kątem trochę łatwiej wybrać nowe miejsce na stolicę nowego rynku. Poza tym mapa rynku też nam pomaga wybrać kolejne miejsce, ponieważ im jaśniejszy kolor, odcień, który jest widoczny na tej mapie, tym Market Access jest wyższy. Im ciemniejszy odcień, tym ten Market Access jest niższy. Czyli wiadomo, że jak tutaj jest to przejście, to gdzieś tu trzeba poszukać nowego centrum rynku. Kolejną sprawą, o której decyduje dostęp do rynku, jest to, że wpływa on na kolejność lokacji, w jakich one dostają dostęp do surowców z rynku i zapasów żywności z rynku. Więc jeżeli lokacja ma niski dostęp do rynku, może dla niej zabraknąć żywności, jak i może zabraknąć surowców potrzebnych do produkcji. I właśnie jak budować twoją produkcję, jak przesyłać surowce, jak zalać zagraniczne rynki, dowiesz się z tego materiału, który już niedługo przygotuję. Albo już jest, bo kto wie, kiedy to oglądasz.